Siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. E, tym razem bierzemy oczywiście kolejną mapkę, czyli Minecraft mapy seria. W dzisiejszej mapie po prostu nie możemy, nie możemy oberwać, nie możemy oberwać. Jak widzicie, mamy pół serduszka tylko i wyłącznie i musimy przejść każdy z tych ośmiu leveli bez otrzymania jakichkolwiek obrażeń. Taki po prostu challenge. Tutaj mamy zasady, żeby grać na normalu, jeden gracz, oczywiście sam tutaj jestem, czasami możesz umrzeć dwa razy, sorry, spoko. Ostatnio jak grałem w parkour jeden H P, to mi się zdarzało. Graj na adventure to akurat nie mogę teraz ustawić, to mi gra powinna sama tutaj zrobić. Znajdź przycisk na każdej mapie, odpalone command bloki, have fun zrobione przez Brendena. Także okej, zacznijmy. Zobaczymy, czy przejdziemy każdy z tych leveli bez otrzymania <laughs> jakichkolwiek obrażeń. Już widzę, że jest trudno, bo musimy chyba skoczyć do wody. Także okej, tutaj mi się udało, tutaj mi się udało. Okej, parkour jak najbardziej spoko. Jeden. Pierwsza runda, czyli dobra. Pierwsza runda za nami. Jest, dobra. <laughs> Druga runda. A właśnie, bo tutaj jeszcze powiem historię, jak tą mapkę znalazłem. Otóż wbiłem sobie na moją stronkę, z której ściągam mapki i zobaczyłem, że wyszła mapa, która się właśnie nazywa tak samo jak ta, tylko że z numerem sześć, czyli będziemy mieli sześć takich map. Jeżeli wam się oczywiście e, spodoba ta mapka, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, wtedy będę wiedział e, wasz, wasze zdanie na temat tej mapki, czy po prostu e, pakować się w kolejne części, czy też nie. Także od razu dziękuję, jeśli zostawicie łapeczkę w górę do tego filmu. Także dzięki, dzięki, dzięki. I mamy przycisk, mamy przycisk, drugi level za nami, super. Także przed nami <laughs> level trzeci. Jak widzę lawę, to mi się robi źle. I obstawiam, że przycisk jest gdzieś tam. Dobra, no to, to dobra, to dobra, to dobra. Testujemy, próbujemy. Testy w Portal dwa jak najbardziej. A tu nie ma przycisku. Halo? Jak to się stało? Jak... O nie, przycisk jest tam. Oh god damn it. Oh god damn it. Czyli musimy tutaj zrobić parkour. O nie, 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 chyba umrzemy jeszcze raz. O nie, dobra. Dostaliśmy respa. <laughs> Czyli okej. Czyli okej, czyli okej. Już, już rozumiem, już rozumiem, już rozumiem. Dobra, szkoda, że nie liczy śmierci. To by było ciekawiej. No kurde, znowu mi nie skoczył. Co to ma być? I czemu mi tak długo respawna robi? Halo, halo. Jakbym miał bardzo trudny parkour do tego. Aaa! Doskoczyłem. Aaa! O nie, tam sufit, sufit mnie ubił. O kurde, o kurde, ja za pierwszym razem przyszedłem, czyli za wcześnie wyskoczyłem. Łoż ty dziadu. Łoż ty dziadu, łoż ty dziadu jeden. Jap. Skoczone. Doskoczyłem i doskoczyłem, super. Ale, ale naj, najgorsze przed nami. A kurde, tym razem, tym razem wyskoczyłem, ale nie doskoczyłem. <laughs> Ale poważnie się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo czasami na takich mapkach są trolle, że tutaj nie doskoczysz, ale możesz w locie kliknąć. I się zastanawiam, czy tu nie ma takiego trolla jak tutaj.
W ostatniej tej mapce z parkurem na jeden H P były takie trolle, co były bardzo, bardzo, ale to nie fajne. Hop. Hop. O nie, o nie. Jak to mogło się zdarzyć mi tutaj? Co to ma być? Co to ma być? A właśnie, od razu też powiem, że jeżeli mi będzie e, dosyć trudno szło i wyjdzie za długi odcinek, to po prostu będą dwa odcinki z tej mapki. Dokładnie tak. Dobra, jakby tu doskoczyć? Ha! O kurde. O kurde. To może być wyzwanie. To może być wyzwanie. Oh no, oh no, oh no. Dlaczego? O nie. <laughs> Znowu za późno spację wcisnąłem. No nic, no, no zdarza się, no. Nawet najlepszym, nie? <laughs> Hop. Dobra. Hop. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. A spróbuję. Aj, nie da się, nie da się, jest za daleko przycisk. Przemyśleli to, przemyśleli to, także mój tutaj przeambitny action nie wyjdzie. Tutaj chciałem coś zobaczyć, chciałem być cwany, wyszło jak zawsze. Dobra, no, no już, no już, puszczaj mnie tu respa. Puszczaj mnie tu respa. I skaczemy dalej. Skaczemy, skaczemy, skaczemy. Dobra. Up! Kurde! Ej, to jest trudny skok. To nie jest łatwe. A jeżeli ktoś tutaj by grał, kto nie umie parkura, pomyśleliście wy o nim? Raz, dwa, trzy. Czekajcie, trzy i raz, dwa. Nie no, powinno dać się doskoczyć, chociaż to jest jeden skok w górę, to tutaj powinno być inaczej. Chociaż nieważne, nieważne. Próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Hop. Nie no, kurde. <laughs> What the fuck, może mam... Może mam nie na to skakać, ale na tamtą tą. Może na to mam wskoczyć. To miałoby sens, to miałoby sens. Także spróbuję tam wskoczyć, żebym się nie męczył tak jak na tamtym parkurze z jeden H P. Skakałem, cały czas próbowałem doskoczyć w jedno miejsce, bo stwierdziłem, tam się da skoczyć, ale niemożliwe. Mówiłem tak sobie, niemożliwe, niemożliwe, ale próbuję, próbuję, próbuję i w końcu wyciąłem chyba z dziesięć minut, bo tam się nie dało doskoczyć. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No kurde, god damn it! God damn it, god damn it, god damn it. Co to jest, co to jest, co to jest? Tak. Ja się nie, ja się nie rage'uję, ja się nie rage'uję, jak widzicie. Ja tylko mówię god damn it, a to nie jest rage'owanie, także spoko, spoko, spoko. Nie no, no za nic w świecie tam nie doskoczę. Za nic w świecie, bo to mnie zablokuje. Poczekajcie, a stąd? Aj, kurde. <laughs> Nie no, jak nic trzeba na tamto doskoczyć, co? Co ja sobie kminię? Także dobra, próbujemy, próbujemy. Próbujemy, próbujemy doskoczyć. Kurde. Kurde, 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 kurde. <laughs> Wiem! Ja wiem! Ja kurde mam tutaj wsko... Dobra, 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 dobra. Dobra, tak myślałem, że jak zwykle próbuję niemożliwych skoków. Typowy vertez, nie? Typowy vertez. Może z tego by tak doskoczyć. Patrzcie, zrobię sobie kminę. O, kurde. Kurde, kurde. Och, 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 ale to jest już bardziej wykonalne niż tamto, nie? To jest bardziej wykonalne już. Także okej. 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 Chociaż czekajcie, bo tutaj jest niby, niby tą ścianę musimy ominąć. Raz, dwa, trzy. Tak, da się tam wskoczyć. Da się tam. Czekaj, raz, dwa, trzy. Jedną w górę to wychodzi cztery. Dałoby się. No nie! <laughs> Przeleciałem to. Be, be, bez cytatów teraz. Hop. Po prostu przeskoczyłem to, co powinienem. Po prostu miałem sobie na to zaskoczyć. Hop. Oj. Żyję! Ja żyję! Ja żyję! Niemożliwe! Niemożliwe. Aha, tak. Karma. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Szybki resp, szybki resp. Vertez mini. Oh yes. Hop, dobra. Tylko jakby to zrobić? Jest! Mamy! Jest! Kolejny level! Dobrze! Bo już się bałem, już się bałem. Że będę tam lamił długi czas. Level czwarty. Dobra, rozumiem, że mam na to zaskoczyć, tak? I sobie na to skoczyć. Sobie na to skoczyć i sobie na to skoczyć. I tu się zaczynają pewnie schody. Nie, nie zaczynają się tutaj schody. Pewnie mam na to zaskoczyć. I jestem! Uh! Dobra, level do odstresowania normalnie był. Bo już się bałem. Pewnie na... O nie! <laughs> O nie, co to jest? Co to ma być? A teraz? <laughs> Okej, okej. <laughs> Czyli tutaj jest gdzieś woda? Do której mam wskoczyć? Tam jest woda. Dobra. Ach, ha! A to mi po co tak właściwie? Nie wiem, a... <laughs> Okej. Lel. Ta mapa zawiera trole, pamiętajcie. Tutaj idę. O, klik. Complete, okej. Level szósty. O nie, podwodna wyprawa. <laughs> O, najgorzej. Najgorzej. Na świecie ja tu nic nie widzę. Trzeba wypłynąć w górę. Tu na sto procent nie ma powietrza na górze.
Nie wiem, po co mi ten klucz. To nieważne, może mi zostanie w ekwipunku. Co? Żebym się nie zdziwił, co nie? Hm. Czekajcie. Y, Options, Resource Pack, Vertez Texture Pack się tutaj bardzo, ale to <laughs> bardzo przyda. Zaraz zobaczycie dlaczego. Pyk, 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 pyk. No, zmieniaj mi, zmieniaj mi, zmieniaj mi. Dobra, no okej. <laughs> Okej. Dobra, szybki look, szybki look. Chest is... <gasps> To po to był ten klucz. Wracaj, wracaj tam, nie umieraj. Nie rób mi tego. Dobra. Okej, okej. Szybka akcja na górę. Po właśnie wymieniony key. <gasps> O nie, o tutaj jest, tutaj. Szybko. Szybko, spróbuję. Dwa. Jeden. Jak to locked? Mam klucz. Co to ma znaczyć? <laughs> Co to ma znaczyć? Ale dobra, pompa pompą. Ja tu jeszcze muszę jedną rzecz oblukać. Czy tutaj przy-, przypadkiem nie ma gdzieś przycisku, ja się bawię w jakieś kluczyki, co nie? To by było smutne, ale nie, tu... Tu zdecydowanie nie ma żadnego przycisku. Zdecydowanie, czyli potrzebujemy tego klucza. Wrócimy sobie po powietrze i spróbujemy ogarnąć, o, o co tutaj biega. Drogi autorze mapy, o, o grzyba ci tutaj chodzi z tym kluczem, który nie działa. Szybko, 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 szybko. Dawaj. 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 No dawaj. Jest! Jest, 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 jest. Dobra. Okej, użyję tego tak, bo wtedy nie miałem w łapce. Sponge. Complete, bez przycisku. Level siódmy. <laughs> Nie bardzo mi się podoba ten level. Bo nic nie widzę. Tutaj jest ten. Ha! Dobra. Dobra. No nie! Chyba cię s-, swędzol swędzi. Bo i nie do końca. O, patrzcie, jest przycisk. Ha! Level siódmy complete, czyli mamy finałowy level. Finalny. Okej. <laughs> Okay. Dobra. Oh yeah. Yeah! I yeah! I, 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 i. Dobrze, żyję, żyję, żyję. Okej. Okej. Wow. To jest Staszek, czy ty to widzisz? O nie! O nie, o nie, nie, nie. Staszek, Staszek. Nie chciałem się tutaj tepać!
O! O co chodzi? Okej. <laughs> Okej. Okay. Halo, smoku? Okej, smoka tutaj nie widzę. Dobra, gdzieś tam mamy... Oj, podskoczyłem. Aha, spoko, mogę podskakiwać. I w dół, rozumiem. Tu będzie powrót. O, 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 o. Nie, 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 nie. Jest. Woda. <laughs> Nie chcę końca gry. Congratulation! Aha, to o to chodziło. Wygrałeś! Dobrze! Dobrze. Jest, kurde. Tak, mam nadzieję, że ci się podobało. Podobało mi się, uwierz mi, podobała mi się ta mapa. Naprawdę mi się ta mapa podobała. dwanaście minut. Przy której rundzie tak utknąłem? Tak, tak wręcz chamsko. Czekajcie. Już mogę cheatować? You have not permission. Okej, otworzę dla Lanu. Który level mnie tak nienawidził? Chyba trzeci. Tak, ten level, gdy, powiem tak, gdyby ta mapa składała się ze wszystkiego oprócz tego levela, to byśmy tą mapę przeszli, nie wiem, w pięć minut, coś takiego. Ale ten level zasługuje na wysadzenie. <laughs> Tak. Ale jeżeli nie lubicie wysadzać, to, to jeżeli wam się od, od razu powiem, podobała mapeczka, to dziękuję bardzo za oglądanie. Możecie zostawić koniecznie łapeczkę w górę. Koniecznie, znaczy nie koniecznie, jak chcecie i mnie lubicie, to zostawcie łapeczkę w górę. Ja wam bardzo dziękuję za to. Yy, bo tak, bo dzięki waszym łapeczkom w górę mogę dotrzeć do większej publiczności i wtedy jest o mega, mega fajniej. I przy okazji, no jakby tak was nie okłamywać, to mnie wspieracie tym. Także dziękuję za łapeczki w górę. I co? A ja wysadzam, a ja wysadzam, tak. Jak komuś się pod- podobają wysadzanki, to właśnie na to czekał całą mapę. Oh yeah! Mapa, której się nie wysadzi, to zła mapa. <laughs> Tak. A już się boję, bo powiem wam w sekrecie, że w poniedziałek prawdopodobnie wleci nowa mapka Adventure, której nagraliśmy właśnie pierwszy odcinek z Purpose'em, ale właśnie ona jest tak opóźniona z publikacją, bo Purpose'a nie ma i właśnie poprosił, żeby tą mapkę dać na poniedziałek. Także spoko. Ona jest przeogromna. To jest mapa przygodowa. Zapowiada się mega, mega fajnie po tym pierwszym odcinku. I powiem wam bez oszukiwania, że kurde, tamtą mapę wysadzić to będzie wyczyn. To będzie wyczyn. Także ja już się boję, ja już się boję. A wiem, że będzie wysadzana. Nie wiem jak oni, ale ja chętnie zostanę na tej mapie i będę ją wysadzał. A i dostaliście spoiler, że oni, tak. Będziemy grali więcej niż dwie osoby. He, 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 he. Ale to zobaczycie, to zobaczycie, to zobaczycie. Może zacznijmy od góry. Ja zrobię z siebie takiego gościa Suicide Squad. <laughs> Jak najbardziej.
Ale jedna rzecz teraz mnie ciekawi, jak tutaj zaminuję całe to pomieszczenie. Czy cała mapa się wysadzi? Czy coś z tej mapy zostanie? Bo wiecie, tam są obok jeszcze inne pomieszczenia. I zobaczymy, jak bardzo one... Bardzo one oberwą. Hehehehe. To będzie przefascynująca akcja. Czekajcie, da się to jakoś szybciej? Jak będę tutaj stał, to na pewno. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Dobra, tu już jestem koło przycisku. To już muszę, czekajcie, wejdę sobie tutaj. Bo jak wcisnę przycisk, to powinno się wszystko dać wysadzić. Właśnie do tego zmierzam. Do tego zmierzam. To chcę zrobić. Czekajcie, tutaj, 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 tutaj. Tutaj. <laughs> Szybko lota stąd. Woo! Jest! Dobra, wysadziliśmy ten level. No i no trochę leveli oberwało przy tym. Tam nam się wylewa, zaraz już się wszystkie te zepsują. Command bloki, które chodziły. Zaraz cała mapa pójdzie. Albo i nie pójdzie. Ech, spodziewałem się większych wybuchów. Dobra. To jeszcze, to jeszcze dodamy, jeszcze dodamy coś od siebie tutaj. Czemu by nie? Czemu by nie? Czemu by nie, czemu by nie, bo nie. Minimalnie to wysadzimy. A co tam? Szkoda, że tutaj nie mam tego, że to nie stoi na serwerze, jak kiedyś sobie stawiałem tak fajnie, jak jeszcze serwery w Minecrafcie były fajniejsze o wiele do konfigurowania i tak dalej, i tak dalej. Dopóki nie wprowadzili jakichś dziwnych zakazów na serwery i tak dalej i tak dalej od Mojangu, to wtedy można było fajnie sobie szybciutko serwerek postawić taki. Fajne były pluginy, teraz już pluginów tak nie robią, trzeba samemu pisać. To wtedy nam się bardzo fajnie takie serwerki stawiało, znaczy może nie na... No może nam, tak, bo dużo serwerów upadło przez to. I tutaj wiecie, żeby pliki zdobyć do serwerów teraz, takie fajne, jeszcze pluginy, który, z których <laughs> korzystałem do wysadzania mapy, to jest po prostu masakra. A że mam teraz nowy system, bo komputer odzyskałem z serwisu, to wiecie, <laughs> muszę nowe pliki szukać, a mi się nie chce. Bo kurde, ostatnio jak szukałem plików do serwera, chyba z dwie godziny na tym, na to zużyłem czasu. A mi się teraz nie chce, nie chce, dlatego to wysadzę. Ej, to było okno, ja myślałem, że tu nic nie ma, dlatego tak <laughs> omijałem to, ale, ale mnie strollowali. I to nie pierwszy raz już dzisiaj. Dobra, to jest ten czas, kiedy biorę redstone block, który działa na wszystko. Nie wiem dlaczego, ale go zawsze niszczę, tak po prostu z przyzwyczajenia. Dobra, wysadzamy to badziewie. Yeah, tutaj już nie ma mapy.
No i ładnie, no i ładnie, no i ładnie. Co tam jeszcze wybuchało? No i spoko. Tutaj level wodny oczywiście, że przetrwa. Oczywiście tutaj ten level też przetrwał. Chyba tylko i wyłącznie przez to, że po prostu tam niewidzialny jakiś dach był. Spoko, ja to naprawię. Andrzeju, ja to naprawię. Pyk, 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 pyk. No i proszę bardzo. Level zniknął szybciej, jak się pojawił. Co to, co to za platforma? Aha. Aha, tutaj tepało po prostu, jakby ktoś się pojawił w dziwnym miejscu. Dobra, czyli co? Miałem wysadzić jeden level, wysadziłem całą mapę. A, bardzo fajnie, bardzo fajnie się bawiłem. Jeszcze dla beki tutaj, jako że chodzi mechanizm, to niech ten mechanizm coś odpali. Albo i nie odpali. O, odpalił. Hehehe. Nie! Ciach, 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 ciach. You've taken damage! Nie! O nie! O nie! Zepsułem mapę! Zepsułem ją! Tak naprawdę ją zepsułem! Kuźwa. Nic. Może to coś naprawi? Kij z tymi command blokami. Nic nie widzę! Nic nie widzę! Wysadzaj to! To też! God damn it, zepsułem mapę! Po raz pierwszy. Aha. No świetnie. O! O! Tekstur pack mnie uratował, bo coś widać. Dobra. <laughs> Tylko tak mogę e, zrobić, żeby było nas tutaj normalnie widać. Także dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Napiszcie, czy chcecie kolejny, kolejną mapę właśnie z serii Don't Take Damage, bo ta była naprawdę fajna. Także napiszcie, to sobie nagramy dwójkę, później trójkę, czwórkę, piątkę i tą szóstkę, która wyszła właśnie kilka dni temu, jak to oglądacie. Dobra, <laughs> to jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie i cześć! Nie zapomnijcie o subie, jeśli nie subujecie. Żółwik! Uuu.